Nina musi siusiu. Tak się cieszę, że jedziemy do cioci.
Ciocia kupiła sobie nowy kamper.
I wyprzedziła swoje czasy. Była alternatywką, zanim powstały alternatywki.
Skoro już o łazience, nie chce ci się siusiu?
Co? Nie, nie! Po prostu się cieszę, że zobaczę różowy kamper.
O co mu chodzi?
Zagrajmy w co ja widzę. Ja zaczynam. Rozglądam się i co ja widzę? Coś, co zaczyna się na literę P.
P? Co to może być? P, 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 P.
P, P, P. Precz mi z oczu, Nina!
Papier, poduszka. Ubikacja!
Ma tak naszczane we łbie, że odróżnia litery jak myśliwy dzika od czegokolwiek innego. Zaczynam podejrzewać, że ona kiblowała w zerówce.
No jak na P?
Ano jako prewet! Po prostu staram się ocalić jakiekolwiek wasze szare komórki przed popełnieniem sudoku podczas obcowania z tym tworem.
Et voilà!
Uważaj, babciu!
U, co za niefortunne zdarzenie.
Pomyślała każda normalna osoba o powstaniu tego serialu. A myśmy myśleli, że najgorsze, co dał nam Disney, to sequele Gwiezdnych Wojen.
Babciu, ja naprawdę muszę siusiu.
Zaraz to załatwimy!
Ta bajka tak bardzo zryła mi banię, że przez chwilę pomyślałem, iż nasikałem komuś do auta. Moje życie to żart rodem z polskiego kabaretu.
No nie, tutaj też jest chore.
Mówcie co chcecie, ja usłyszałem chore. Jak raz się zgodzę.
Komu potrzebne koła, skoro można...
Podpierdolić komuś Mustanga. Aczkolwiek babcia za bardzo żyje w swoich czasach i nie zajarzyła, że chodzi o samochód. Babunia niech sobie pogra w GTA.
Ale wyboje! Żartuję? Nie.
I came in like a wrecking ball.
Rozglądam się i co ja widzę? Coś, co zaczyna się na...
Toaleta! Ojej, nieczynna.
Bardziej bałbym się tego samoprzemieszczającego się znaku. My tu boimy się buntu maszyn, a tymczasem zagraża nam nawet stawiana na podłodze przestroga.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Czasami mam ochotę, żeby spłukała się w tym kiblu. Jak nie okno życia, to chociaż słowojka strzeźnięcia.
Mają tu węże, mają krany, mają konewki i... <gasps> Mają łazienkę?
Po kiego ten cały antaras? Lej do wiadra i już! I to jest właśnie kolejny powód, przez który stwórca żałuje, że dał mi zdolność mówienia.
Proszę bardzo. O, łazienka moich marzeń.
Bardzo ładna, tato, ale chodzi o taką, z której można skorzystać.
Oj tam, oj tam. Najwyżej powiedzie, że testowaliście przed zakupem. A ten nad nami to słyszy, nie dowierza i rzewnie łka. Czy to jest kibel zaprojektowany przez lifestrackowych inżynierów?
Obetnij mu rogi, ale nie tymi brokatowymi nożyczkami, no bo totalnie się w zjebały przez ten jebanym brokat.
Sedesy, sedesy, wszędzie sedesy, ale z żadnego nie można skorzystać.
A można, jak najbardziej. Jeszcze jak.
Proszę bardzo, toaleta.
Czyli jednak mamy Gwiezdne Wojny do kompletu. Atak klonów!
Nie, o nie, o nie!
Okej, jednakowe odbicie w każdym lustrze to istne robienie prostytutki z nauki.
Zaraz tam będziemy.
Babciu, przystopuj z bimberkiem.
Jestem taki świetny akrobata, jak z mojej starej dobra szmata.
A nie, już wiem. Idziemy, Nina?
Stary Niny chyba chla przed gontowymi beczkami.
W tę stronę! Nie, w tę stronę!
Rabini się wypowiedzieli.
Nina? O!
O, to dopiero było bęc.
A więc o to chodzi z czy gdyby babcia miała wąsy, to byłaby dziadkiem.
W biwakowaniu najlepsze jest jedzenie opiekanych pianek.
Mam rozumieć, że ten królik w tle nie jest przypadkowo. No co? Czegoś trzeba zrobić pasztet.
Ja też chcę taką piankę, ja też chcę taką piankę.
Cóż za wybitne arcydzieło, aż się wzruszyłem. Ta głębia przekazu, ta ponadczasowość, ta chwytająca za serce melodia.
Ja też chcę taką piankę.
Co to za cyrki? Kiedy ja przyłączyłem na Maszę Niedźwiedzia?
Gdzie tu jest ubikacja?
Pierwsza zasada biwaku. Lej w krzaczory. Druga zasada biwaku. Nie gadamy o biwaku. I o tej pojebajce też.
Idź się wysiusiaj do lasu.
Tutaj?
Nie kobieta lekkich obyczajów. W Puszczy Kampinoskiej.
Nie ma mowy! Ja muszę mieć sedes i spokojne miejsce.
Może w dodatku ciche. Chociaż w sumie jakby ją dorwała taka paskuda, to bym nie płakał. No chyba, że ze śmiechu.
Tutaj jest zacisznie.
Nie, tak chyba tak.
Skurwysynie bobrze, o ty chuju bobrze.
Może tutaj?
No coś ty, jeleń na nas patrzy.
Stalkujący jeleń. Wkrótce w kinach.
I co teraz? Wszędzie są jakieś zwierzęta. Widzisz? Tam się chowa łoś.
To dziwne, wszakże łosie mieszkają na osiedlach! Ktoś powie, że poliglotka. Ja powiem pojebka.
Proszę bardzo, wnusiu. Podoba ci się twoja prywatna ubikacja?
Nie, no tron lepszy niż ten żelazny.
Dobrze.
O ty chuju bobrze.
Zaraz opracujemy plan wycieczki.
Nie zaczniemy od ubikacji?
Ubikacja to nie jest zwierzę.
No w sumie bliżej jej do wybiegu, bo można tam pawia puścić!
Po pierwsze, jak widać, on nigdy nie da mi spokoju. Po drugie, zastanawiam się, czy mam twórców gnębić, czy jednak docenić kreatywne wykorzystanie pogniecionej kartki papieru, na której to powinien znaleźć się scenariusz tego syfu, po czym należałoby go wrzucić do pieca.
Widzieliście, żeby jedna surykatka drugiej surykatce na programie przyrodniczym na Discovery Channel zesrała się kiedyś do nory?
Nie.
Nie, bo zwierzęta tak kurwa nie robią, tak potrafią zrobić tylko ludzie, tylko kurwa głupi ludzie.
Małpy!
Ładnie to tak o czarnoskórych? Powinienem był ugryźć się w język. Okej, co jest nie tak z tym dzieciakiem? Nie wiem, chrzcili go w wódce czy co?
Czy ktoś tutaj szkaluje dzieci?
Teraz już wiem, że nie warto zwlekać. Trzeba zrobić siusiu, więc po co czekać?
Wierzcie mi lub nie, ale ona powtarza to w każdym obejrzanym odcinku. Moja teoria jest taka, że mamy tu zapalenie pęcherza połączone z Alzheimerem. Bez obaw, znam się na medycynie jak antyszczepionkowcy, można mi zaufać. Skoro już jesteśmy w tematyce zoologii, miałem taki ciąg skojarzeń. Zoo, zwierzęta, Noe, arka. Wniosek jest prosty. Bóg niepotrzebnie pozwoli zabrać na tamtą łajbę nasz gatunek, na co dowodem jest to coś! Jeszcze jedno. Warto, żebyśmy my wszyscy, ja jako twórca tego filmu, a wy jako jego widzowie, odpowiedzieli sobie na jedno zajebiście, ale to zajebiście ważne pytanie.
Co ja robię ze swoim życiem?